Witajcie! Wraz z moim Excelem życzę Wam wszystkim szczęśliwych i spokojnych świąt wielkanocnych. To, co teraz obserwujecie, jest odtworzeniem pliku graficznego w komórkach arkusza. Na bazie tego przykładu chciałbym Wam pokazać, jak prosto w makrach Excela dostać się do dowolnego pliku i przetworzyć go zgodnie z własnymi potrzebami. Zaglądnijmy do zawartości makra. Aby obsługiwać plik, musimy zdefiniować dwie zmienne. Pierwszą identyfikującą plik, która u mnie nazywa się po prostu plik, oraz drugą, która będzie przechowywać zawartość binarną naszego pliku. Ja nazwałem ją treść. Teraz wystarczy otworzyć plik, którego ścieżka jest tutaj podana. Następnie definiujemy sobie wielkość pliku. Rozszerzamy wielkość tabeli treść do wielkości pliku. Pobieramy plik do tabeli treść i możemy zamknąć plik. Wszystkie kolejne działania zależą od formatu pliku, który wczytujemy, oraz jego struktury. Ja akurat wykorzystałem plik z rozszerzeniem PPM zawierający informacje graficzne, ale możecie przetwarzać dowolne pliki, których strukturę znacie. Aby odwołać się do konkretnego bajtu w pliku, wystarczy podać treść w nawiasie numer bajtu. Zachęcam Was do eksperymentów we własnym zakresie z zawartością plików. Gdybyście z tym mieli jakieś problemy, jak zawsze zapraszam do kontaktów na adres konrad.pogoc@itch.pl. Cześć!